Witam Was na kanale marki Ravenol. Ja jestem Patrycja i mam dzisiaj odcinek, który jest prawdziwą petardą. Jak widzicie, za moimi plecami stoi prawdziwa gwiazda, a mianowicie najmocniejsza wersja C-klasy Mercedes A M G C sześćdziesiąt trzy S z silnikiem V osiem o mocy pięciuset dziesięciu koni mechanicznych, który przyspiesza do setki w zaledwie cztery sekundy. Robi to na Was wrażenie? Jestem przekonana, że tak, a jeszcze nie zdążyłam Wam opowiedzieć o zmianach, które wprowadzili inżynierowie A M G w skrzyni tego samochodu. Otóż nie znajdziecie tutaj zwykłej, standardowej siedmiobiegowej skrzyni Mercedesa, tylko skrzyni Speedshift M C T, która zamiast standardowego sprzęgła hydrokinetycznego posiada wielopłytkowe sprzęgło mokre, które zapewnia dynamiczną jazdę i niższą wagę tego samochodu. A czy faktycznie tak jest? O tym przekonamy się już za chwilę podczas przejażdżki z Arturem Skorupskim, właścicielem warsztatu Skorupski Getriebe. Tuż po naszej przejażdżce z powrotem wrócimy do warsztatu, gdzie Jacek wykona wymianę oleju silnikowego wraz z filtrami. Jestem zachwycona jazdą, nie sądziłam, że samochód cywilny może dać taką adrenalinę. Samochód naprawdę super trzymał się drogi, a dźwięk, który wydobywa się spod tej V osiem, jest wspaniały. A teraz zapraszam Was do warsztatu, żeby wykonać wymianę oleju. Chodźcie. Wróciliśmy już z placu i muszę przyznać, że emocje są naprawdę ogromne, ale muszę zadać Ci kilka pytań dotyczących właśnie wymiany oleju silnikowego. Powiedz mi, jakie są interwały wymiany w tym samochodzie?
Jeżeli chodzi o interwały przy jeździe miejskiej, to no, tak jak zwykle dziesięć tysięcy i wymieniamy olej. Jeżeli chodzi o jazdę torową, że Aut, autem często wjeżdżamy na tor, no to tu akurat wymieniamy co wyjazd, ponieważ taka jazda bardzo mocno podnosi temperaturę silnika i oleju i olej traci swoje właściwości, więc tutaj zalecamy wymianę co wyjazd.
Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj potężny silnik V osiem o mocy pięciuset dziesięciu koni, w jaki sposób powinniśmy dobierać ten olej i na co zwracać uwagę?
No na pewno dobierać olej poprzez specyfikację A S O, sprawdzić sobie, jaki jest i do, pod to brać olej. Można też wykorzystać dobierarkę. Polecam tutaj stronę ravenol kropka p l, gdzie poprzez formularz, jak wpiszemy swoje auto, pokaże nam, jaki olej zalać. W tym modelu pokaże nam dwa oleje. zero W czterdzieści, które jest stosowane do stylu, do stylu jazdy miejskiego, oraz zero W pięćdziesiąt i ten olej bardziej jest przystosowany do jazdy na torze.
Okej, a opowiedz mi jeszcze trochę o technologii, w której został wykonany olej S S L.
Została tutaj zastosowana technologia U S V O, Ultra Strong Viscosity Oil. Jest to technologia przystosowana do takich wyżyłowanych silników. Olej nie ścina się w niektórych temperaturach, tylko utrzymuje cały czas smarowanie w silniku. Dodatkowo lepiej odprowadza ciepło, żeby silnik się nie przegrzewał.
I myślę, że warto tutaj zaznaczyć, że każdy olej w technologii U S V O posiada również w sobie technologię Cleansynto, w związku z czym olej nie tylko, e, pozwala na osiąganie ekstremalnych, e, osiągów bez utraty lepkości, ale również dba o to, aby silnik pozostał czysty i w jak najlepszej kondycji.
Dokładnie, tak jak mówisz, oleje Ravenola posiadają bardzo dużo środków czyszcząco-płuczących, myjących silnik, więc utrzymuje go w czystości, co też powoduje, że ta temperatura jest lepiej odbierana niż jest jakiś pył w silniku czy inne zanieczystości, które utrzymują tą temperaturę.
Rozmawiając o silniku, powiedziałeś mi, e, przed, e, rozpoczęciem nagrywania właśnie taką ciekawostkę o montażu samego, e, silnika. Czy mógłbyś tutaj powiedzieć nam jeszcze trochę widzom, e, jak to wygląda?
Tak jak tutaj widzicie, jest taka wlepka. Jest tutaj podpisana osoba, która od samego początku do końca składa silnik. I później się podpisuje i jest ta wlepka widoczna na silniku.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się tak bardzo jak mi, a już niedługo w kolejnym odcinku pokażemy Wam, jak wykonać dynamiczną wymianę oleju w skrzyni tego samochodu. Dlatego koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco. Do zobaczenia!